Dzisiaj jedziemy do Rybnika, bo są tam organizowane targi staroci. Powiem Wam szczerze, że ja nigdy na żadnym targu staroci nie byłam, natomiast stwierdziłam, że dla odmiany, dla poszerz- poszerzenia własnych horyzontów warto się na taki targ staroci wybrać. Najpierw muszę w ogóle podjechać na stację benzynową, bo nie mam benzynki. Niby zasięg pięćdziesiąt siedem kilometrów, czyli dużo, ale ja zawsze się, y, tak mi pokazuje tutaj y, się na wyświetlaczu, ale ja im nie wierzę i zawsze wolę dużo wcześniej zatankować. Dobra, chyba dojechałam na miejsce, jest strasznie zimno. W ogóle spisałam sobie różne giełdy staroci, targi staroci, także myślę, że jeżeli mi się uda, to częściej będziemy na takie się wybierać. One są z, w różnych miastach z reguły tak raz, maksymalnie dwa razy w miesiącu, także to nie będzie tak, że teraz co chwilę będę Was po jakichś yy, starociach ciągać, nie, ale od czasu do czasu mi się zdarzy. I yy, w Rybniku to jest tak, yy, to ma być ciąg ulic Jana trzeciego Sobieskiego i Powstańców Śląskich. Nastawiłam sobie nawigację na ulicę Powstańców Śląskich, także mam nadzieję, że ona nie ma stu kilometrów, bo gdzieś tu stanęłam. Rybnik, no to jest ładne miasto, to trzeba przyznać. Oni tu mają taki problem, że jest ta elektrownia i przez to jest bardzo zanieczyszczone powietrze, to znaczy nawet biorąc pod uwagę, że ogólnie na Śląsku no, problem zanieczyszczonego powietrza występuje duży, to w Rybniku jest on jeszcze jakby większy. Przyjeżdżając do Rybnika czuję się wręcz taki nieprzyjemny zapach, co jakby no jest trochę słabo, bo tak poza tym to Rybnik to jest naprawdę fajne miasto, wydaje mi się, że jest dobrze tak zarządzane, że tu się, jak na to, że to nie jest duże miasto, to jednak tu to dużo się dzieje, też y, bardzo jest takie ładne, zadbane, także fajne miejsce do życia właśnie, gdyby nie ta elektrownia, gdyby nie ten problem zanieczyszczonego powietrza, ale być może, że to się y, zacznie poprawiać. Mam, można mieć taką nadzieję, chociaż kto to tam wie. Subskrybujcie mój kanał, no, nie bądźcie świnie. Znalazłam te targi, targi, y, tak, targ staroci. Strasznie zimno, ale bardzo dużo jest ludzi, bardzo dużo wystawców i jestem pozytywnie zaskoczona. Tutaj też widzę, że najbardziej ludzi interesuje ceramika, no bo jednak to jest w przeciwieństwie do większości tych innych przedmiotów, które mogą stanowić jedynie wartość albo kolekcjonerską, albo dekoracyjną, no to ceramika poza tym może jeszcze po prostu być przedmiotem użytkowym, może być wykorzystywana, no a ze względu na swój charakter może się łatwo potłuc, więc każda kolejna, kolejny nabytek no, nie będzie stał gdzieś w kącie niewykorzystany, tylko po prostu będzie służył nowemu nabywcy. Także to jest bardzo fajne. Oczywiście tutaj ta nazwa Targ Staroci jest też nie do końca taka W stu procentach zgodna z tym, co jest w ofercie tych poszczególnych straganiarzy, ponieważ widzę, że też jest część rzeczy ewidentnie nowych, nowo produkowanych, ale też trochę takich creepy rzeczy. Zobaczcie, zwłoki jakiegoś ptaka. Okropne. A tam były też te rogi jeleni, nie? Ale o rogach jeleni to ja słyszałam, że to niekoniecznie trzeba takiego jelenia zabić, ale że te rogi się zbiera w lesie w lutym, bo jelenie je gubią. O, i bardzo ładne też tutaj pan trzyma, zobaczycie? O, o, tak, dokładnie to. I więcej tutaj widziałam, były panie, które chyba robiły na szydełku takie różne, różne przedmioty. Większość z nich uważam, że było no kiczowatych niestety, ale te ozdoby, nie wiem jak to nazwać, łapacze snów? To ma taką nazwę specjalną, oczywiście ja zapomniałam. No to one rzeczywiście wydaje mi się, że są spoko. O, tutaj. Widzicie? Większość tych rzeczy tutaj na, robionych na szydełku, no nie podoba mi się niestety, no kwestia gustu. Natomiast z tyłu te okręgi do powieszenia na ścianie pewnie. To są fajne. Ładnie, bardzo ładnie. Też to miejsce jest takie klimatyczne, bo to jest po prostu centrum miasta, takie starsze uliczki starego miasta, także naprawdę tutaj bardzo ładnie to wygląda i tak jak mówiłam, Rybnik naprawdę mi się podoba i warto tutaj przyjechać. Warto tutaj przyjechać tak po prostu, żeby zobaczyć Rybnik. Natomiast jeżeli udałoby się Wam to zgrać właśnie z momentem odbywania się tych, tego targu staroci, to naprawdę super. I jeszcze z tego, co się dowiedziałam, to ten targ staroci jest organizowany przez lokalny Dom Kultury. Także super tutaj też inicjatywa, bo jeśli chodzi o domy kultury, to ja też miałam takie przemyślenia, że na przykład w Gliwicach tak jest i wydaje mi się, że w większości miejsc, że oferta domów kultury jest skierowana tylko do dzieci, ewentualnie są prowadzone jakieś zajęcia dla seniorów, a cała, cały przekrój ludzi dorosłych, ale jeszcze nie w wieku emerytalnym, tak naprawdę nie jest w żaden sposób uwzględniany w ofercie domów kultury. A przecież no, yy, tak samo <laughs> jesteśmy podatnikami, tak samo te domy kultury są finansowane z naszych pieniędzy. Dlatego szkoda, że domy kultury z reguły nie mają oferty dla osób dorosłych, bo myślę, że zainteresowanie by było, że powinno się tutaj coś zmienić i bardziej być tak sprawiedliwie. No ja wiem, że dorosły zawsze ma jednak statystycznie więcej pieniędzy, więc zawsze może sobie te aktywności dodatkowe samodzielnie zapewnić, ale myślę, że mimo wszystko, że nawet jakby to miała być forma płatna, to fajnie, gdyby właśnie w domach kultury Coś dla osób dorosłych, ale nie seniorów też można było otrzymać <laughs> jakieś, jakąś ofertę. No i właśnie tego rodzaju targ staroci, który jest współtworzony, czy też jakoś tam organizowany przez Dom Kultury, jest ofertą skierowaną do wszystkich ludzi, w tym do osób <laughs> dorosłych, nie seniorów, więc myślę, że to jest fajna inicjatywa i warto brać przykład. Już nie jest tak zimno, to znaczy chyba przez to, że chodzę, to troszkę się rozgrzałam, bo w pierwszym momencie to naprawdę już czułam, zwłaszcza tą ręką, którą trzymam ten gimbalek, to <laughs> aż mnie bolała z zimna i już myślałam, że nie wiem, czy się nie zwijać, czy nie olać tutaj <laughs> tego dzisiejszego tematu i nie wracać do domu, ale jednak no jest, jest okej, nie jest źle. Tu jest też sklep dla plastyków, tak przy okazji jakbyście byli, to możecie zajrzeć, bo, bo czemu nie? Nie wiem, nigdy tu nie byłam. Ja Wam mówię, że możecie zajrzeć, natomiast sama nie wchodzę, bo po prostu nic nie potrzebuję, a yy, no mam dużo różnych przyborów plastycznych, w związku z tym nie chcę kupować czegoś na zapas, czegoś tak o po prostu, bo żeby zaspokoić swoje <laughs> potrzeby konsumpcjonizmu, bo później, yy, później z tego nie korzystam. Idę sobie, yy, rozmawiam, ludzi pełno i w sumie już się tym nie przejmuję. I też zauważyłam, że ludzie się nie przejmują, że na przykład jak kilka lat temu gdzieś tam zdarzyło mi się coś nagrywać yy, poza domem, to wzbudzało to zainteresowanie i faktycznie ludzie się patrzyli, interesowali. Natomiast teraz chyba są do tego przyzwyczajeni bardziej, że takie <laughs> sytuacje się dzieją i każdy ma to gdzieś. Nikt się w ogóle nie, nie zwraca uwagi, nie interesuje, więc to jest bardzo, bardzo pozytywne. Książek też jest y, y, trochę. Bo ja też tam widziałam y, historię estetyki Tatarkiewicza, dwa tomy i nawet się zastanawiałam, czy sobie nie kupić, bo, bo czemu by nie? Ale nie wiem. Są dużo płyt, jest kasety, są. W ogóle, że ktoś jeszcze ma na czym te kasety odtwarzać. No, kaseta to jest taki, taka, taki przedmiot, do której mam nawet sentyment, bo jednak jest to coś, co mi się kojarzy tak stricte z dzieciństwem. Na pewno w czasie, kiedy chodziłam do przedszkola, to jeszcze były przynajmniej u nas w domu tylko kasety, a płyty C D pojawiły się dopiero na początku podstawówki, ale dokładnie czy to było w, w którym roku, bo jestem z rocznik dziewięć zero, czyli do podstawówki poszłam w dziewięćdziesiątym siódmym roku, no to gdzieś tak właśnie końcówka lat dziewięćdziesiątych pojawiły się te płyty C D w moim życiu, a wcześniej były tylko kasety. Ciekawe, czy w ogóle one się Jaka jest ich jakość odtwarzania, bo ja nie wiem, czy ta taśma z tej kasety, czy ona się jakoś po czasie rozmagnetyzowuje albo coś, nie wiem. W ogóle <laughs> nie wiem, czy wrócę do auta. Znowu mnie to spotyka. Nie wiem, gdzie zaparkowałam. Dosłownie nie wiem, gdzie zaparkowałam. Gdzieś będę szła w tamtą stronę, yy, z której przybyłam i mam nadzieję, że uda mi się wrócić. I to jest taki artystyczny zakątek. Fajnie, takie tajemne przejście. Nie no, Rybnik jest spoko. Niech on zrobi coś z tym powietrzem, to... No, jestem bardzo zaskoczona ilością osób, bo ja się bałam, że tutaj będzie tak, że przyjdę i dosłownie dwa, trzy stoiska, albo że nic. Naprawdę brałam to pod uwagę, że jadę i że się okaże, że nikogo nie ma ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne, ale chyba jednak się okazuje, że to ja jestem taką księżniczką, a innym ludziom nie przeszkadza, że, że jest chłodek. I biżuteria też jest, ale z tej, z żywicy epoksydowej. A ja do żywicy epoksydowej mam niestety taki negatywny stosunek. Telewizja. Wracamy. Teraz będę się starała odnaleźć samochód. O, tu są kasety chyba. Nie, płyty tylko. A kaset też jest trochę tam. O, tu. Są kasety, są. <laughs> No, ja nic nie potrzebuję w sumie, więc nie kupiłam. Chociaż pewnie ładnie by było, żeby coś kupić, nie? Że skoro ich nagrywam, to, to chociaż jakąś jedną drobną rzecz. Ale powiem wam, że na siłę nie chcę. A nie mam żadnej takiej potrzeby. Tu jest taki kościół duży. Widzicie? Z tyłu wieżę. Nie wiem wcale. O! Także to, to jest dobry znak, bo ja go mijałam wcześniej, <laughs> więc idę chyba w, dobre, w dobrą stronę. Ładnie, nie? Za mną, zobaczcie. Takie domeczki. Naprawdę podoba mi się tutaj. Zresztą ja w ogóle, ja lubię takie miasteczka, które są już miastami, ale które są nieduże. No i Rybnik właśnie już jest mniejszy od Gliwic. On ma gdzieś, nie pamiętam, ale może z osiemdziesiąt tysięcy, może coś koło tego. A Gliwice no dwa razy tyle. Nie będziemy chodzić gdzieś tam zwiedzać jednak dzisiaj Rybnika bardziej, bo, bo jest zimno i ja już chcę wracać. A tutaj zaparkowałam na takim parkingu, yy, na takim parkingu, na którym nie wiem, czy będę wiedziała, jak go obsłużyć. Zobaczcie. Taki kasa. Dobra. Jedziemy. Kogo nie ma. <laughs> Głupia ta czapka. Ale trudno.
Dobra. Chyba tu mogę tak przejechać.